Dzisiaj wspominamy zmartwychwstanie Chrystusa, ale kiedy spojrzymy na istotę, sedno, esencję chrześcijaństwa, to przecież zmartwychwstanie jest samym centrum. Trudno jest w ogóle myśleć w ten sposób, że może być jakiś jeden dzień w ciągu roku, w którym nawiązujemy, mówimy o zmartwychwstaniu. Może dzisiaj w jakiś sposób szczególny, ale przecież bez zmartwychwstania chrześcijaństwo nie istnieje. Jest pustą, mało atrakcyjną i nic nieznaczącą religią, gdyby nie było zmartwychwstania. Bracia i siostry, równie dobrze moglibyśmy sobie obrać jakiś inny obiekt kultu i modlić się do niego, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał. Apostoł Paweł ujął to nawet w takich słowach w liście do Koryntian w piętnastym rozdziale, dziewiętnastym wersecie: jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. I mówił to w kontekście piętnastego rozdziału, czyli w kontekście zmartwychwstania. Dzisiaj chcę powiedzieć o trzech rzeczach. Po pierwsze, zmartwychwstanie Chrystusa jako fakt historyczny. Po drugie, zmartwychwstanie Chrystusa jako nadzieja przyszłego zmartwychwstania. I po trzecie, zmartwychwstanie Chrystusa jako zapowiedź ery mesjańskiej, czyli Królestwa Bożego. Po pierwsze, zmartwychwstanie Chrystusa jako fakt historyczny. Przeczytamy Ewangelię Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, od pierwszego do piętnastego wersetu. Ewangelia Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział od początku. A po sabacie, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria, aby obejrzeć grób. I oto powstało wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba i przystąpiwszy, odwalił kamień i usiadł na nim. A oblicze jego było jak błyskawica, a jego szata biała jak śnieg. A strażnicy zadrżeli przed nim ze strachu i stali się jak nieżywi. Wtedy anioł odezwał się i rzekł do niewiast: wy się nie bójcie, wiem bowiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo wstał z martwych, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. A idąc śpiesznie, powiedzcie uczniom jego, że zmartwychwstał. I oto poprzedza was do Galilei, tam go ujrzycie. Oto powiedziałem wam. I odeszły prędko od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to uczniom jego.
A oto Jezus zastąpił im drogę i rzekł: bądźcie pozdrowione. One zaś podeszły, objęły go za nogi, złożyły mu pokłon. Wtedy rzekł do nich Jezus: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie braciom moim, aby poszli do Galilei, a tam mnie ujrzą. A gdy one szły, oto niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zaś zabrali się wraz ze, zebrali się wraz ze starszymi i po naradzie dali sporo pieniędzy żołnierzom, mówiąc: powiedzcie, że uczniowie jego w nocy przyszli i ukradli, ukradli go, gdy spaliśmy. A jeśli by o tym usłyszał namiestnik, my go przekonamy i wam bezpieczeństwo zapewnimy. Wzięli więc pieniądze i postąpili tak, jak, im, jak ich pouczono, i rozniosła się ta wieść wśród Żydów aż po dzień dzisiejszy. W tym fragmencie, w wersecie szóstym jest takie stwierdzenie, jak powiedział. Jak powiedział. To jest bardzo ważne, bo to, co powiedział Jezus, to się działo. Jak powiedział. I kiedy Jezus żył na ziemi, w kilku miejscach Ewangelii czytamy o tym, że powiedział uczniom, że zostanie zabity w Jerozolimie i powiedział, że zmartwychwstanie. I tutaj znajdujemy w tym fragmencie to, że stało się tak, jak powiedział. A więc sam Pan, sam Mistrz zapowiedział swoje zmartwychwstanie. Stary Testament, proroctwa mesjańskie zapowiadają zmartwychwstanie. Wiecie, czy zmartwychwstanie jest dobrze udokumentowane? Czy zmartwychwstanie jest dobrze potwierdzone? Przecież no, można rozgłosić wieść, że ktoś zmartwychwstał, czy, ale czy jest na to jakiś rzetelny, prawdziwy, mocny dowód? Kiedy czytamy ten fragment Ewangelii Mateusza, znajdujemy kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, są świadkowie pustego grobu. Świadkowie pustego grobu. Po drugie, są świadkowie tego, że nie znaleziono ciała. Nie znaleziono ciała. Po trzecie, są przerażeni żołnierze. Przerażeni żołnierze. Po czwarte, jest ukazanie się Jezusa kobietom, a następnie uczniom. Po piąte, w Biblii czytamy, że Jezus ukazał się ponad pięciuset ludziom naraz. To już nie mogą być jakieś przypadki. I na koniec dowiadujemy się, że przez czterdzieści dni po swoim zmartwychwstaniu spotykał się ze swoimi uczniami. Wiecie, skąd się w ogóle wzięła ta idea, ta koncepcja, że Chrystus nie zmartwychwstał?
Kto ją wymyślił? Ona tu jest opisana, kto ją wymyślił. Tą koncepcję, że Chrystus nie zmartwychwstał, wymyślili uczeni w piśmie i arcykapłani. Dlaczego oni wymyślili tą historię o tym, że Chrystus nie zmartwychwstał? Przecież zauważcie, oni wcześniej wiedzieli, że Jezus mówił, że zmartwychwstanie. Dowiadujemy się z, tej, z tego przekazu ewangelicznego, że kiedy żołnierze przyszli i powiedzieli, że, że stało się coś niezwykłego, to nagle ci arcykapłani, ci uczeni, ci ludzie, którzy decydowali, przerazili się. Przerazili się. I wymyślili kłamliwą historię. Wymyślili kłamliwą wersję. Wymyślili wersję taką, że powiedzcie, że uczniowie Jego w nocy przyszli i ukradli Go, gdy spaliśmy. Chcę wam zwrócić uwagę na pewien schemat, który tutaj występuje, który powtarza się od zarania dziejów. Jeśli pojawiają się niewygodne fakty, pojawia się niewygodny fakt, nie wiem, dla wielkich tego świata, dla polityków, dla władców, dla przywódców religijnych, pojawia się jakiś niewygodny fakt, to jaki jest schemat postępowania? Mamy niewygodny fakt, wymyśla się kłamliwą wersję, ponieważ nie chce się uznać faktu. Wymyśla się kłamliwą wersję. Co trzeba zrobić dalej? Trzeba albo przekupić świadków, albo zlikwidować świadków. Świat tak postępuje od zarania dziejów. Albo przekupić świadków, albo zlikwidować świadków. Ponieważ są świadkowie prawdziwości zdarzeń. Wymyślamy kłamliwą wersję, przekupujemy świadków, likwidujemy świadków i co jest następnie? Rozpowiadamy kłamliwą wersję. Przekonujemy ludzi do kłamliwej wersji. I tak się stało w tym przypadku. Tak się stało i rozpowiadano to aż po dzień dzisiejszy. I aż po dzień dzisiejszy jest rozpowiadana kłamliwa wersja, że Chrystus nie zmartwychwstał, a Jego uczniowie w nocy przyszli i ukradli ciało. Tak działa ten świat. Tak działa szatan, diabeł. Jeżeli fakty pojawiają się i fakty są niewygodne, należy te fakty przeinaczyć, zmienić, zakłamać rzeczywistość, powiedzieć, że było inaczej. I tak stało się w przypadku osoby Jezusa Chrystusa, ale na szczęście byli świadkowie zmartwychwstania. I oni nie zamilkli, nie dali się przekupić, nie dali sobie zamknąć ust. I uczniowie w mocy Ducha Świętego poszli i ogłaszali, że On zmartwychwstał.
I ogłaszali, że Chrystus zmartwychwstał. Zmartwychwstanie jest bardzo dobrze udokumentowane na kartach Pisma Świętego. Są świadkowie, są dowody, są znaki, które poświadczają zmartwychwstanie. Ale jak zwykle, kiedy żyjemy na tym świecie, szatan, diabeł rozpowiada kłamliwą wersję. I tak już będziemy, bracia i siostry, żyli na tej ziemi. Będą prawdy i będą kłamstwa. Będą prawdziwe wersje i kłamliwe wersje. Tak jest skonstruowany ten świat. Tak dzisiaj ten świat funkcjonuje. Albo odnajdziemy prawdę i odnajdziemy drogę prawdy, będziemy się tej drogi trzymać, albo będziemy słuchać diabelskich kłamstw rozpowiadanych na przeróżne tematy. I my dzisiaj dokładnie w takim świecie funkcjonujemy. W świecie, gdzie gdzieś jest prawda, ale obok tego jest cała masa kłamliwej informacji, która do nas dociera, która nas w jakiś sposób bombarduje nasz umysł i my musimy sobie z tym radzić. Musimy rozdzielić ziarno od plew, prawdę od fałszu. To, co jest Bożym, Bożą prawdą, a to, co jest diabelskim kłamstwem. A więc po pierwsze, Chrystus zmartwychwstał, są na to dowody, są świadkowie, a obok tego kłamliwa wersja, która została wypuszczona przez arcykapłanów, która bombardowała umysły Żydów, ale dzięki Bogu byli świadkowie. Był ten Piotr, który w pierwszej wersji troszeczkę był za-, zagubiony, ale kiedy zobaczył zmartwychwstałego Chrystusa, został napełniony Duchem Świętym, z odwagą szedł i świadczył, że Chrystus zmartwychwstał. A więc pierwsza rzecz, dowody zmartwychwstania. Ale jest jeszcze coś bardzo ważnego w tym wszystkim. Mianowicie nie wystarczy uznać dowody zmartwychwstania, po prostu trzeba znać zmartwychwstałego. Poznać zmartwychwstałego. Same dowody nikogo nie przekonają. Same dowody są niewystarczające, ale może być twój osobisty dowód, że możesz go poznać tu i teraz, dzisiaj. Możesz mieć poświadczone w swoim sercu, że On żyje. Możesz być owcą, która słyszy głos zmartwychwstałego pasterza. Możesz być człowiekiem, który ma sam w sobie mocne świadectwo, że On żyje i żyje w twoim sercu. I ty żyjesz z Nim i podążasz za Nim. Tego ci życzę, życzę ci, życzę ci tego doświadczenia, doświadczenia spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem.
Po drugie, zmartwychwstanie Chrystusa jest nadzieją naszego zmartwychwstania. W liście do Koryntian w piętnastym rozdziale od dwudziestego wersetu apostoł Paweł pisze takie słowa. A jednak Chrystus został wzbudzony z martwych. Możemy to powiedzieć. A jednak Chrystus został wzbudzony z martwych. To zdanie apostoła Pawła świadczy o tym, jak wiele ludzi w pierwszym wieku kwestionowało zmartwychwstanie. A jednak, a jednak Chrystus został wzbudzony z martwych i jest pierwiastkiem tych, którzy zasnęli. Skoro bowiem przyszła przez człowieka śmierć, przez człowieka też przyszło zmartwychwstanie. Albowiem jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni. A każdy w swoim porządku. Jako pierwszy Chrystus, potem ci, którzy są Chrystusowi w czasie Jego przyjścia, potem nastanie koniec, gdy odda władzę królewską Bogu Ojcu, gdy zniszczy wszelką zwierzchność oraz wszelką władzę i moc, bo On musi królować, dopóki nie położy wszystkich nieprzyjaciół pod stopy swoje, a jako ostatni wróg zniszczona będzie śmierć. Koryntianie wymyślili specjalną wersję chrześcijaństwa i zaczęli w nią wierzyć. Było to chrześcijaństwo bez zmartwychwstania. Czy chcielibyście mieć chrześcijaństwo bez zmartwychwstania? Oni taką wersję, zbór koryncki przyjął taką wersję chrześcijaństwa bez zmartwychwstania. Skąd się wzięła taka wersja chrześcijaństwa? Ona się wzięła z filozofii greckiej. Grecka filozofia była obecna w Koryncie, retorzy, filozofowie wygłaszali swoje mowy publicznie i grecka filozofia dzieliła człowieka na ducha i ciało. I stwierdzała, że, stwierdzała, że ciało jest złe, ciało jest tylko przeszkodą, więzieniem. Człowiek w ciele jest uwięziony. Tak naprawdę chodzi o to, żeby jego duch, jego dusza była uwolniona od ciała i gdzieś istniała w wieczności. I Koryntianie przyjęli taką wersję chrześcijaństwa, że trzeba wierzyć w Boga, ale zmartwychwstanie do niczego nie jest potrzebne. Kiedy umrzemy, nasz duch gdzieś będzie przeżywa, przebywał w Bożej rzeczywistości. Ale to się całkowicie kłóci z Bożym planem i z Bożym przeznaczeniem dla człowieka. Kiedy Bóg stworzył człowieka, kiedy stworzył Adama i Ewę, to stworzył ich jako ducha, duszę i ciało. Taki jest Boży plan i Boży zamysł dla człowieka. Ten Boży plan został w tym momencie pokrzyżowany przez grzech.
Grzech zniweczył Boży plan dla człowieka, którym było życie wieczne w ducha, duszy i ciała człowieczego. Ten plan został zniweczony poprzez grzech. Kiedy przyszedł Chrystus i umarł i zmartwychwstał, odkupił człowieka, aby ten plan mógł się zrealizować, abyśmy, bracia i siostry, na wieki mogli żyć jako duch, dusza i ciało. Na wieki. Dlatego zmartwychwstanie jest fundamentalną sprawą, ponieważ kiedy umieramy, nasz duch opuszcza nasze ciało. Ale kiedy Chrystus powróci, nasz duch znów połączy się ze zmartwychwstałym ciałem i będziemy kompletni, będziemy pełni, będziemy całościowi, będziemy mieli ducha odrodzonego, nową duszę i będziemy mieli ciało, które będzie zmartwychwstałym ciałem podobnym do ciała naszego Pana Jezusa Chrystusa i będziemy mogli jeść tak, jak On mógł jeść. Będziemy mogli pić tak, jak On mógł pić. Będziemy mogli klaskać tak, jak On mógł klaskać. Będziemy mogli się przytulać tak, jak On mógł przytulić po zmartwychwstaniu swoich uczniów. Będziemy funkcjonować w zmartwychwstałym ciele. Będziemy się mogli uśmiechać. Będziemy mogli widzieć siebie nawzajem. Będziemy mogli razem usiąść do stołu. Będziemy żyli w tym przeznaczeniu, do którego zostaliśmy powołani w akcie stworzenia. Tylko że będziemy mieli już ciało nowe, które nie choruje, nie męczy się, nie jest dla nas problemem grzeszna natura, która nas ciągnie do złego. Pozostanie, zostaniemy odrodzeni już bez tej grzesznej natury. I będziemy tak funkcjonować jako duch, dusza i ciało na wieki wieczności. I po trzecie, zmartwychwstanie Chrystusa jest zapowiedzią Królestwa Bożego. Proszę, chwilę skupcie się, posłuchajcie mnie, co mam w tym temacie do powiedzenia. Zmartwychwstanie Chrystusa jest zapowiedzią Królestwa Bożego, jest zapowiedzią Królestwa Mesjańskiego. Ludzie od zarania dziejów marzą o lepszym świecie. Od zarania dziejów powstało dziesiątki koncepcji, jak sprawić, aby ten świat, na którym żyjemy, był lepszy. Grecy mieli filozofię i twierdzili, że jeżeli będzie, będą się ludzie uczyć filozofii, będą mądrzejsi, umiłują, umiłują mądrość, będą wyedukowani, wykształceni, staną się istotami moralnymi i ten świat będzie lepszy.
Niestety coś poszło nie tak. Przyszli Rzymianie i Rzymianie mieli koncepcję lepszego świata. Mieli prawo rzymskie, mieli armię, która miała zachować porządek, mieli bogactwo, mieli mieć tysiącletnie królestwo, mieli mieć lepszy, nowy świat, ale niestety intrygi, wojny, morderstwa, w końcu bratobójcza wojna, podział imperium i na końcu upadek. Później przyszli, pomijając, bo przeskakuję, komuniści i mówili, że musimy stworzyć lepszy, sprawiedliwy świat. Człowiek musi być dla człowieka człowiekiem, musi być braterstwo, musi być równość, musimy się, nie wiem, kochać i żyć w jedności i zaprowadzimy tutaj lepszy porządek, stworzymy nowy świat. Ale niestety wyszedł system totalitarny, pełen represji i zabójstw dla tych, którzy myślą inaczej. Aż w końcu to marzenie jest podsycane, pod, podtrzymywane przez kolejne pokolenia i w końcu Unia Narodów. Wymyślono, może Unię Narodów stworzymy. Stworzono Unię Europejską. I nie wiem, czy kiedyś słyszeliście hymn Unii Europejskiej. Ja wam przeczytam dzisiaj. Hymn Unii Europejskiej to jest marzenie o lepszym świecie. Oda do radości, o radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta, na tym, na twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote skry. Jak zwycięzca, jak bohater, biegnij, bracie, tak i ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Ona w sercu, w zbożu, w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak czerpie, w niej najwyższy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszyscy. Ja nowinę niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Wszyscy ludzie będą braćmi, radość tryska z piersi ziemi. Splećmy ręce, bracia, siostry, do lepszej nadziei. A więc sarkastycznie powiem, witamy w lepszym świecie. Witamy w Ukrainie, witamy w Mariupolu, w Charkowie, w Chersoniu.
Witamy w nowym, lepszym świecie. Ideologia, idee, które są wyznawane przez ludzi tego świata, idee, które nie uwzględniają Boga, Stwórcy, Jego władzy, mocy i panowania, są nic nie warte. A na końcu czasów przyjdzie kolejna idea, która będzie mówić: złączmy świat w jedno. Zlikwidujmy narody, zlikwidujmy granice, dajmy władzę może jednemu zespołowi albo jednemu człowiekowi, zakończmy spory, wojny, stwórzmy jedną religię i wtedy może pojawi się ten nowy, lepszy świat. A więc od wieków, od zarania ludzie marzą o lepszym świecie. I przychodzi Jezus i przynosi Królestwo Boże. Przynosi Królestwo Boże tu na ziemię. A Królestwo Boże to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i pokój i radość w Duchu Świętym. Przynosi swoje królestwo, ale ludzie nie chcą Jego królestwa, bo nie chcą takiego króla. Ono w pierwszej odsłonie pojawiło się, kiedy Jezus przyszedł tu na ziemię. Pojawiło się Królestwo Boże w pierwszej odsłonie. Kiedy przychodzisz do Boga, to Królestwo Boże wchodzi do twojego serca. Sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. I coraz więcej ludzi jest zapraszanych do tego, aby uznać Króla Jezusa. Aby uznać Króla, zmartwychwstałego Króla Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. I Królestwo Boże przychodzi do twojego serca. A później, kiedy Chrystus powróci, ustanowi swoje królestwo. Marzenie ludzi tego świata o lepszym świecie bez Boga jest utopią. Jest utopią, która trwa setki, setki lat. Przychodzą nowi ludzie, nowe pomysły, nowe koncepcje, nowe idee i próbowane są nam wprowadzić na ten świat. Próbuje nam się wmówić, że jeżeli zaakceptujemy to lub tamto, to ten świat będzie lepszy. Nie ma lepszego świata bez Boga. Bez uznania Boga Panem i Zbawicielem. I kiedy przyjdzie Jezus, ustanowi swoje królestwo, królestwo sprawiedliwości, pokoju i radości. A wszystkie inne królestwa zostaną w niwecz obrócone, bo tak prorokował prorok Daniel, że będzie tylko jedno królestwo, królestwo Boga. I Księga Objawienia w taki sposób nam rysuje to królestwo. Objawienie Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, od jeden do czterech. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma.
I widziałem miasto święte, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego. I usłyszałem donośny głos z tronu mówiący: oto przybytek Boga między ludźmi i będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a sam Bóg będzie z nimi. I otrze wszelką łzę z oczu ich i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. I niech cały Kościół powie amen. Bracia, siostry, i to jest nowy świat. I to jest nowa rzeczywistość. I to jest nowa era, era mesjańska. To jest Królestwo Boże, które ustanowi Bóg, aby na wieki istniało Królestwo Sprawiedliwości, pokoju i radości. A my jesteśmy do tego Królestwa zaproszeni, ale tylko w jeden sposób możesz do tego Królestwa się dostać. Nie poprzez przyłączenie się do jakiejś ideologii, nie poprzez dołączenie do jakiejś grupy, tylko możesz się w jeden sposób do tego Królestwa dostać, przez wiarę w śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. I to jest dobra nowina. Jest lepszy świat. Jest nowa era. Jest nowa rzeczywistość, ale bramą jest Boży Syn Jezus Chrystus. Znalazłeś tą bramę? Znalazłeś tą bramę do nowej rzeczywistości, lepszej rzeczywistości, do której jesteśmy zaproszeni przez zmartwychwstanie Pana Jezusa? Jestem tak Bogu wdzięczny, że otworzy moje oczy. Jestem tak Bogu wdzięczny, że wiem, że to wszystko, co serwuje nam ten świat, proponuje, jest to utopia, której nigdy nie uda się zrealizować. Jedyne, co uda się zrealizować, to gdy Chrystus powróci, ustanowi swoje królestwo. I śmierci już nie będzie, i łez już nie będzie, i morderstwa już nie będzie, i zabijania już nie będzie, i głodu już nie będzie, i cierpienia matek i dzieci już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. Chcę dzisiaj zaprosić do tego królestwa, Królestwa Bożego. Chcę cię zaprosić do Królestwa Bożego przez Pana Jezusa Chrystusa. Jak możesz to zrobić? W prostej modlitwie. Naprawdę w prostej, szczerej modlitwie możesz przyjść do Pana i powiedzieć Mu: Panie Jezu, Panie Jezu, proszę Cię, przebacz moje grzechy. Panie Jezu, proszę Cię, oczyść moje serce. Panie Jezu, proszę Cię, stań się moim Panem. Panie Jezu, proszę Cię, daj mi nowe życie. Chcę żyć na zawsze z Tobą. Chcę żyć z Tobą tu na ziemi, a później na zawsze w Twoim królestwie. Ta prosta modlitwa może zmienić Twoje życie i prosta deklaracja Twojego szczerego serca. Chcę Was, bracia i siostry, zaprosić do modlitwy, abyście powstali. Halleluja.